Dużo śmieci?
Bardzo i to bardzo dużo. Y, Ostatnio jak tu jeszcze sprzątaliśmy, to wyzbieraliśmy trzynaście worków, a dzisiaj jeszcze więcej.
Myślę, że koło stu worków już cała nasza ekipa kilka, jak nie więcej nazbieraliśmy.
Właśnie, proszę powiedzieć, te akcje są potrzebne, no bo ktoś te śmieci jednak wyrzuca.
No myślę, że są bardzo potrzebne i ja myślę, że trzeba angażować do tego dzieci, żeby wiedziały, że później jak idą, to nie rzucą papierka na pobocze, tylko pomyślą, a potem ja będę musiała posprzątać. Także dlaczego trzeba edukować nie tylko młodzież, ale dorosłych również.
Może zrobić taką akcję w internecie, na Facebooku, na zebraniach wiejskich, żeby kto zrobi jakiekolwiek zdjęcie z samochodu, kto wyrzucił, uda się komuś takie zdjęcie zrobić, to dostanie nagrodę nawet dziesięć tysięcy złotych. Wtedy ten ukarany za ten wyrzucenie śmieci z samochodu dawałoby to przykład dla innych ludzi, dla innych kierowców, dla innych użytkowników samochodu, że dbamy o czystość naszego środowiska wszyscy. To nie tak tylko, że może młodzież i tutaj okoliczne, okoliczni mieszkańcy, ale my o tą swoją, jakby powiedzieć, środowisko, o to, bo żyjemy wszyscy w tym jednym naszym środowisku, który musimy dbać o niego, bo jest coraz bardziej zaśmiecane, jest coraz bardziej zanieczyszczane, więc to wszystko dla nas, na nas działa i nawet się źle w tym czujemy, no bo jakśmy nawet pozbierali te śmieci, to mówię do wszystkich tutaj uczestników śmieci, zobaczcie, jak teraz nawet głupi rów przydrożny, jak pięknie wygląda.
Co myślicie o takiej akcji? Jest ona potrzebna?
I to bardzo, y, bardzo potrzebne, bo tych śmieci jest naprawdę dużo i to jak tu posprzątam, to na pewno to pomoże przyrodzie i będzie dużo lepiej i ładniej i w ogóle.